Witam wszystkich serdecznie w środowym odcinku. Dzisiaj, kochani, mamy paczuchy niespodzianki, konkretniej 4, ponieważ jest tu koperta, koperta, karton i karton. Także dzisiaj zwierząt nie będzie, ale spokojnie, nic straconego, ponieważ jeśli brakuje Wam pająków, to jutro będzie bonusowy odcinek, w którym robię terraryjko dla pewnej panienki i przy okazji zjawiają się tutaj opiekunowie tej pani i odbierają ją razem z terrarium. Myślę, że możecie domyślać się, o kogo chodzi, a jeśli nie wiecie, a chcecie się dowiedzieć, to zapraszam jutro na kanał o 18, bo wyjdzie właśnie ten bonusowy film. Tymczasem nie przedłużam więcej wstępu i zabieramy się do roboty. Na rozgrzeweczkę wlatuje taka oto ładnie zapakowana paczuszka. Waga, moi drodzy, wynosi na oko koło kilograma, więc nie jest to taki byle pusty karton. Czy jesteście gotowi? Ja jestem, kartonik również. I o, widzisz, jak ładnie. Mamy na pierwszy rzut oka piękny liścik. Ojej, dobra, czytamy. Siema Zając, nazywam się Amelia i bardzo lubię oglądać Twoje filmy. Mam 11 lat, lubię rysować i w związku z tym narysowałam dla Ciebie kilka prac. Mam nadzieję, że Ci się spodobają. Wysyłam też parę słodkości na osłodę dnia i inne przydatne rzeczy. PS, Twoje filmy są super i bardzo dziękuję, że wyleczyłeś mnie z lekkiej arachnofobii. Teraz nawet mam patyczaki rogate i chcę założyć hodowlę pająków. No to gratulacje, Amelia, że udało Ci się pozbyć strachu przed pająkami i w dodatku zaczęłaś hodować patyczaki. Co mogę powiedzieć? Liścik wygląda przepięknie, fajnie napisany, więc nie pozostaje mi nic innego, jak zobaczyć, co znajduje się w środku. Zobaczyć słodkości, przydatne rzeczy. No i przede wszystkim to ja bym zobaczył fanarty najpierw. Także opróżnijmy karton. O, słuchajcie, co tu zaraz się będzie działo. Aha, bo to nie jest fanart, tylko zobaczcie, to jest dno pudełka. Mamy cześć zając nawet na dnie pudełka. No pięknie. W takim razie ja odkładam karton na bok. No i trzeba się zająć tym, kochani. Królowa Alpi, to będzie mocne. Ojej, zobaczcie. No królowa Alpi jest jak nic. Koronka na małej główce. Pięknie to wygląda. Następnie, o, następnie pająk ziomy. O kurde, patrzcie, w ogóle co za kadr, nieźle. Jeszcze format 1:1, wzorowany na Instagramie. No ładnie, przyznaję. I jest jeszcze jeden. Ojej, spójrzcie, jaka ładna seladonia. O, coś czuję, że ta seladonia zawiśnie na mojej ścianie. Bo ja te najfajniejsze rysunki, które od Was dostaję, sobie potem wycinam wzdłuż konturu i przyklejam na ścianie. Także no, seladonia ma predyspozycję. Przepiękna i zobaczcie, jaki karapaks. Bardzo ładnie, Amelia. Postarałaś się. Dobrze, czy to jest tyle, jeśli chodzi o fanarty? Tyle. W takim razie zajmijmy się zawartością paczki.
Może zaczniemy od, podejrzewam, kamienia. Co to za kamień, moi drodzy? Nie wiadomo, ale przyznaję, że wygląda fajnie. Myślę, że kiedyś mi się przyda. Trafi on do kartonu z kamieniami, ale jest ładny. Następnie no jest pakunek słodkości. No i nie ukrywam, że pewnie szybko znikną, bo ostatnio jakieś mam smaki na słodkie, także dziękuję również za to. Mamy jeszcze coś takiego. Ojej, przysmaczki dla Alpiny. O ja, i to chrupkie. Super. Jak coś, słuchajcie, to ja chrupkie przysmaczki, takie właśnie w formie ciasteczek, chętnie przygarnę, bo Alpina ma problemy z gryzieniem i jeśli ona dostaje coś, co teoretycznie powinno się gryźć, to ona tego nie gryzie, tylko połyka w całości. Więc takie chrupkie przysmaczki, jak coś na przyszłość, zawsze chętnie, bo to jest jedyny przysmak, którego nie boję się dać Alpince. Także fajnie, wstrzeliłaś się, Amelia. Następnie mamy trzy rzeczy. O, tu będzie chyba miska jakaś. No, mamy miseczkę. Takie rzeczy się jak najbardziej przydadzą. No i dobra, zostały nam... Co nam tu zostało, słuchajcie? <laughs> Dostałem jeszcze rozrobiony torf od razu, żebym nie musiał. I tutaj najprawdopodobniej też jest torf. Nie no, super. Dzięki, Amelia, bardzo fajna paczka. O nie, zapomniałem o najważniejszym. Zobaczcie tylko, co to za logo. Jeju, no czegoś takiego, takiej inwencji jeszcze nie było. Przyznaję, że zrobiło to na mnie wrażenie. Jejku, jacy wy jesteście kreatywni. No ja bym na coś takiego nie wpadł. Super, no super sprawa, naprawdę. Zostawiam jak coś. A co mi tam? Przyszła pora na wielki karton, największy dzisiaj. Na tym kartonie nie ma żadnych labelek pocztowych, ponieważ wręczył mi go jeden z Was osobiście, jak byłem ostatnio na giełdzie w Krakowie. Także ta paczka nie była wysyłana. O, ziomy! Patrzcie, najlepiej! Tu mamy list, więc może przeczytajmy sobie list najpierw. Siema Zając, mam na imię Kacper i mam 14 lat. Oglądam Cię od trochę ponad 2 lat i zainspirowałeś mnie do prowadzenia własnego kanału na YouTube. O, <laughs> i to jest nazwa kanału, którą trzeba chyba otworzyć, nie? Kac Terrarystyka. Jakbyście chcieli wbić i zostawić suba Kacprowi, to wiecie gdzie. Paczka jest skromna, ale mam nadzieję, że Ci się przyda. PS. Sorry za pismo. Nic się nie dzieje, Kacper. Najważniejsze jest to, że się doczytałem. Także pismo nie jest istotne. Istotna jest treść oraz zawartość paczki. Czekajcie, to wysypię, bo tu widzę, będzie szybka akcja raczej. Natomiast tu są przydatne elementy. Co my tu mamy? No coś, słuchajcie, czuję, że Bioter był po części sponsorem dzisiejszej paczki niespodzianki. Ścinki bukowe, znaczy ścinki palmowe jak najbardziej, aczkolwiek powiem szczerze, że mam tyle ścinków palmowych, albo ja wam pokażę, żeby zobrazować.
Jak coś, ziomy, to to jest moja kolekcja ścinków. Także nie żebym wybrzydzał, bo zawsze się przyda, natomiast jak coś, to ścinków palmowych mam zapas na 3 lata jeszcze. Mamy również mech, no to jest element, który zawsze i w każdej ilości. Są także dwie sztuczne roślinki, dwie paprotki sztuczne z tego co widzę, ale patrzcie, całkiem ładne nawet. I nie plastikowe, tylko gumowe, to ciekawe. Jest jeszcze kij, a także mini tuba korkowa i jeszcze zestaw pojemniczków, co by mi nie brakło. Dzięki Kacper, paczucha również spoko. Brakło co prawda jakiegoś fanarta, ale zdaję sobie sprawę, że nie każdy umie rysować. Ja też nie umiem rysować, więc nie ma się co przejmować. Dobra ziomy, dwa pakuny na dzisiaj zostały, to może ten zostawimy na koniec. Ja w ogóle mam podejrzenia, że to jest taki okrągły plastikowy pojemnik po żelkach. Takie mam podejrzenia, zaraz zobaczę, czy są trafne. A teraz bym otworzył tą kopertę, bo mnie intrygują zawsze takie kopertki. Mogą skrywać naprawdę piękne dzieła albo piękne listy. Więc sprawdźmy. Jest logo na pierwszy rzut oka. Ok, środek jest pusty. W takim razie, moi drodzy, ja myślę, że tak trzeba by to zrobić. I patrzymy. Mamy list. Czytamy. Hej Zając, jestem Julka, mam 11 lat i od niedawna interesuję się pająkami. Chciałabym mieć swojego pająka, ale moja mama i brat się ich boją. Dlatego zamiast pająka mam szczura i psa, buldożka francuskiego i ma na imię Dinzy, chyba Dinzy. Kiedyś sobie kupię ptasznika. Pozdrawiam, Julka. Dzięki, Julka, za liścik. Ogólnie ja Ci powiem z autopsji, że rodzina w końcu się przekonuje do ptaszników, tylko trzeba mielić, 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 pokazać, że wie się, co to za ptasznik, pokazać, że one nie stanowią zagrożenia dla zdrowia, pokazać, że jest się wystarczająco odpowiedzialnym na pająka i dodatkowo jeszcze warto starać się udowodnić, że nie jest to nasza fanaberia i nie znudzi nam się po tygodniu. Także trzymam kciuki za rozwój Twojej pasji związanej z terrarystyką, a buldożka chętnie bym zobaczył, jak wygląda. Podejrzewam, że jest taką słodką świnką jak moja Alpina. Dobra, kochani, o, tu się przebija. Tu się <laughs> przebija coś grubego. To może najpierw to logo. No, przyznam szczerze, że strasznie mi się podoba kolor tego niebieskiego w logu. Jest taki nietypowy. Wiecie jaki? O, jak cukierki Ice'y. Tak wygląda ten kolor, nie? Ładny kolor. Znaczy ładne logo, natomiast kolor mnie porwał wybitnie. Jeju, bardzo ładny niebieski. Dobra, i teraz będzie beka prawdopodobnie, bo wiecie, jak to jest z moimi podobiznami. 3, 2, 1. O man, Jacob! Co to za szpary między zębami? <laughs> Nie no, przyznaję, Że ja tu wyglądam jak ja. W sensie, no nie jest to kopia 1 do 1, ale wiadomo, o kogo chodzi. Poza tym, kochani, tu jest moja czapka Pompon, które już niestety nie są dostępne w sprzedaży i ten model nigdy nie będzie, ale pamiątkowo jak najbardziej mogę przygarnąć taką <laughs> podobiznę. Dzięki wielkie. A tak w ogóle to ja uwielbiam, jak staracie się mnie rysować, więc jak coś, to ja w każdej ilości przygarnę tego typu fanarty, bo no, <laughs> to mi sprawia niebagatelną radość, jak widzę na przykład takiego Kuby. Co jest? Przyszedłem wam opowiedzieć o pająkach. <laughs> Nie no dobra, koniec beki. Dzięki, Julka, za fanarty i za liścik. I teraz, moi drodzy, przyszła pora na ostatni pakunek. Chcę bardzo rozwiać swoje wątpliwości, czy to nie jest pojemnik po żelkach. Także patrzymy. A, nie po żelkach. Nie po żelkach, słuchajcie, ale byłem blisko. Natomiast myślałem, że jest przezroczysty. Ło, co to za prezent, słuchajcie, tu jest. Od czego by tu zacząć? No to może od przeczytania zawartości listów oraz obejrzenia ewentualnych fanartów. Hej Zając, nazywam się Bartek i mam 11 lat. Bardzo uwielbiam Twój kanał i to właśnie przez Twój content mam... Kurczę, nie przeczytam. Mam coś na temat tych ośmionożnych kluseczek, czyli ptaszników. Sam mam w domu trzy. Brachypelma aemilia, Chromatopelma cyaneopubescens i Pterinopelma sazimai. No, trzy pająki to już jest konkret, mój drogi. Oglądam Twój kanał od około 6 lat. O, Bartek, czyli chcesz mi powiedzieć, że masz 11 lat i oglądasz mnie od wieku 5 lat? No to szacun, doceniam takich widzów, bardzo, bardzo nawet. Oglądam również Vantistera, Spiders Online i Ciekawe Ptaszniki. Wszystkie te kanały są super, choć twój jest najlepszy. Kiedyś oglądałem twój content tylko z tego, że jest mega fajny i ciekawy, choć teraz czerpię z niego wiedzę. Zostawię w paczce jeszcze coś słodkiego i fanarta. Mam nadzieję, że paczucha Ci się spodoba. Dzięki wielkie, Bartek, za list. Tutaj mamy jeszcze fanarcik tego typu. To jest... Ciężko mi powiedzieć. Nogi, gdyby były tylko nogi, a nie karapaks, to bym powiedział, że to jest Hogna schmitzi, ale nie wiem, co miał przedstawiać ten pajączek. Natomiast jest nietypowy. No a Reggie, no Reggie, <laughs> Reggie jest na grubo. W takim razie, kochani, mamy... Aha, o, fanarcik. No to jak fanarcik, to fanarcik. Tsz. O, patrzcie, mamy trzy pajuny. I lecimy. Poe ornata, następnie no to oczywiście jest Poe metallica. O, i jeszcze jest Poe fasciata, która to chyba znaczy, że jest turbo wściekła. <laughs> Dobra, dzięki, Bartek, za fanart. W takim razie przyjrzyjmy się.
Te rzeczy trzeba odpakować, więc może zacznijmy od Matchboxa, w którym chyba jest jakiś plastelinowy pajączek. Sprawdźmy to, żeby nie ugryzł. Ło, to jest, słuchajcie, seladonia chyba. Dzisiaj to normalnie oszaleliście z tymi seladoniami. Uda się ją naprawić troszkę. No patrzcie tylko. Seladonia jak się patrzy. Pięknie. Szanuję za zabawę z plasteliną. I w takim razie, już teraz, moi drodzy, tutaj znajduje się... Aha, a może to po prostu jest to, nieotwarte. Tak! <laughs> O nie, no to dzisiaj, słuchajcie, po dzisiejszym odcinku to coś czuję, że z kilogram to mi przybędzie. Takie słodkości, kochani. Coś chyba za bardzo tego Kubę rozpieszczacie. O gościu, no przecież to jest śmierć. Niech to. Nie no, wypas, bo uwielbiam te cukierki, ale jest ich strasznie dużo, ile tu jest cukru, niech to szlag. Bartku, ja chcę cię tylko poinformować o tym, że po dzisiejszym odcinku zafundowałeś mi próchnicę i to całkiem sporą ilość. Dobra kochani, na dzisiaj to jest tyle. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i że paczki w nim zawarte również. Mnie osobiście nie zawiodły. Jak zwykle stanęliście na wysokości zadania i zafundowaliście mi dużo cukru, dużo zabawy, no i dużo miłych słów, które strasznie bardzo motywują. Także w dzisiejszym odcinku to jest tyle. Wszystkim autorom dzisiejszych paczek serdecznie dziękuję, bo to właśnie dzięki Waszej pracy dzisiejszy odcinek powstał. Na dzisiaj to jest tyle i pamiętajcie, że widzimy się jutro o godzinie 18 na specjalnym bonusowym odcinku ze specjalnymi gośćmi. To tyle. Hej!